Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym podsumowaniu Bookathonu, czyli maratonu czytelniczego, który organizujemy wspólnie z Anitką z Book Reviews oraz Olgą z Wielkiego Booka. Dzisiaj mam dla Was podsumowanie wyzwania pod tytułem książka, której nie przeczytałam jeszcze od kilku, kilku lat i która czeka na mnie od kilku lat. I moim tytułem było sto lat samotności Gabriela Garcia Marqueza. I tutaj, jeżeli chodzi o ten tytuł, wkradła się taka... Hmm, Wkradło się takie małe nagięcie zasad, nagięcie reguł, ponieważ ja skończyłam tą książkę czytać dopiero dzisiaj, czyli wyzwanie, które tak naprawdę miałyśmy przeznaczone z dziewczynami na poniedziałek, u mnie skończyło się we wtorek. I to jest też odpowiedź na pytanie, które wiele z Was mi zadaje i zadaje też dziewczynom, czy wyzwania muszą być spełniane konkretnie tego dnia, kiedy mamy je wyznaczone? Otóż nie. Możecie wyzwanie dokończyć sobie kolejnego dnia, możecie przenieść je na inny dzień, możecie zamienić kolejność tych wyzwań, możecie jedną książkę, która jest wyjątkowo gruba i potężna i obszerna, czytać przez kilka dni, w międzyczasie czytając inne książki. Najważniejsze jest to, żebyście te książki przeczytali, a nie konkretnie to, kiedy to zrobicie i czy wyrobicie się w konkretnie danym dniu, aby dany tytuł przeczytać. sto lat samotności to było blisko pięćset stron dosyć nietypowej powieści, czterysta pięćdziesiąt niecałe cztery strony, czterysta pięćdziesiąt cztery strony nietypowej powieści, nietypowej sagi rodzinnej, obejmującej aż sześć pokoleń rodu Błeniów, rodu, który jest skalany, użyjmy takiego słowa, związkami kazirodczymi i który przez te związki kazirodcze wikła się w różne dziwne układy i w różne dziwne, nie do końca sprzyjające im okoliczności i wydarzenia, które potem rzucają cień na każde kolejne pokolenie. Na rodzie ciąży ogromna klątwa mówiąca o tym, że ze związków kazirodczych będą rodzić się dzieci ze świńskimi ogonami. Przepowiednia, która jest jednocześnie bardzo straszna, ale która mimo swojej przerażającej wizji zaczyna coraz bardziej zanikać o niej pamięć i ostatecznie ostatni potomkowie rodu Błeniów kompletnie już tej przepowiedni i tej klątwy na nich ciążącej nie pamiętają. Marquez w stu latach samotności stworzył świat, w którym wydarzenia nadprzyrodzone, wydarzenia fantastyczne mieszają się z takimi wydarzeniami codziennymi, zwykłymi i banalnymi, prozaicznymi, można by nawet powiedzieć. Tak naprawdę wydarzenia fantastyczne, takie jak latanie, takie jak nadprzyrodzone zdolności przewidywania przyszłości na podstawie tego, jak wyglądają dane przedmioty, jakie wydają one dźwięki, w jaki sposób się poruszają, wzbudzają o wiele mniejsze zdziwienie i zainteresowanie wśród całego rodu Błeniów, ale wśród i miasteczka, które ten ród zamieszkuje, niż wynalazki techniczne, wynalazki cywilizacyjne, które do miasteczka, do wioski przyprowadzają i pokazują mieszkańcom Cyganie. Saga rodu Błeniów toczy się w miasteczku, które zostało przez pierwszego z rodu Błeniów założone i tak naprawdę wokół rodziny Błeniów, wokół ich domu toczy się cały świat, całe życie tego miasteczka. Miasteczka, które jest odcięte od jakiejś większej cywilizacji, które żyje swoimi własnymi sprawami, które odbiera nowinki technologiczne jako coś niestworzonego, a żyje tak naprawdę na co dzień z rzeczami magicznymi i tak naprawdę jakimiś przepowiedniami, legendami, które w cywilizowanym właśnie świecie wydają się kompletnie, no wiecie, niestworzone i, i niewarte wierzenia w nie. W świecie, który Marquez stworzył, miesza się legenda z rzeczywistością, magiczne przedmioty z prozą życia. Ciężko jest nam stwierdzić, kiedy czytamy tą powieść, czy to, o czym czytamy, jest jeszcze e, prawdą i faktem, czy to już jest tylko fantazja, ułuda i jakaś wyimaginowana rzeczywistość. Dom Błeniów, wokół którego toczy się życie w miasteczku, staje się nie tylko centrum życia tego miasteczka, ale staje się również główną osią całej powieści, ponieważ on jest rozbudowywany, on jest niszczony, popada w ruinę, potem po to, by potem znowu być odbudowanym, znowu popaść w ruinę i tak naprawdę historia zatacza koło, jeżeli chodzi właśnie o dom Błeniów. Konkretnie określony porządek, który funkcjonuje w rodzie Błeniów, ale też i w miasteczku, w którym oni zamieszkują, w ich domu, zdaje się burzyć widmo wojny, przemian ekonomicznych, politycznych. Jednakże okazuje się po pewnym czasie, że tak naprawdę te drastyczne, dramatyczne wydarzenia owszem wpływają w pewnym sensie na ich historię, ale nie wpływają na powtarzalność losu każdego kolejnego pokolenia. Czyli tak naprawdę te wydarzenia toczą się jakby według określonego schematu i ten schemat właśnie Marquez nam pokazuje. Napisana przez Marqueza historia na pewno nie jest łatwa w czytaniu i nie ułatwia jej czytania również fakt, że Marquez nie umieścił tam żadnego konkretnego przedziału czasowego. Czyli kiedy czytamy dany rozdział w książce, historia biegnie jednym właściwie cięgiem, mówiąc kolokwialnie. Czyli nie mamy informacji o tym, ile minęło dni, ile minęło miesięcy, tygodni. Czas wyznaczają wydarzenia powtarzalne w każdym pokoleniu, takie jak narodziny, śmierć, żałoba, wesela, okresy narzeczeństwa. To jest jednostka czasu, tak, w powieści Marqueza. Jeżeli chodzi o przebieg życia kolejnych pokoleń Błeniów, nie jest łatwo je śledzić, ponieważ każde kolejne pokolenie nadawane ma te same imiona. Więc dosyć łatwo jest zgubić się w tej historii i nie być do końca pewnym, kto jest bratem kogo, kto jest czyją siostrą. Do końca sprawę komplikuje jeszcze e, fakt, że oni wchodzą ze sobą w związki kazirodcze. Więc tak naprawdę mamy ogromną ilość bohaterów, których losy śledzimy. Ciężko jest nam już w pewnym momencie dojść, kto jest kim. Musimy się w pewnym momencie zatrzymywać w tej historii. Ja tak miałam, że zatrzymywałam się, musiałam analizować to, co się działo i do końca to, o kim teraz czytam i czyją historię teraz nam Marquez przedstawia. Sto lat samotności jest książką niezwykle trudną, ale też bardzo, bardzo piękną, o zakazanej miłości, o nieuchronności koła losu, o przemijalności i w końcu o samotności, która pojawia się nawet w tłumie ludzi. Nie jest to książka, którą mogę polecić każdemu. Z pewnością jednak będzie to książka dla Was, jeżeli szukacie powieści pisanej z wielkim rozmachem, powieści o sadze rodzinnej, w której jest ogromna ilość tajemnic do odkrycia, ogromna ilość zagadek do rozwikłania, w której nowoczesność miesza się z tradycją, z legendami, z taką głęboko zakorzenioną, zakorzenionym przekonaniem o tym, że magiczne i nadprzyrodzone wydarzenia są czymś kompletnie naturalnym i czymś, z czymś trzeba się pogodzić, czymś, z czym trzeba żyć. Na koniec jeszcze małe wyjaśnienie, dlaczego uważam, że powieść Marqueza jest książką, która słusznie czekała na mnie od kilku lat. Jestem przekonana, że gdybym sięgnęła po tą powieść cztery, ponad nieco cztery lata temu, prawie pięć lat temu, nie byłabym nią tak zachwycona, jak jestem teraz. Myślę, że byłabym zagubiona w tych wszystkich zawiłościach. Kompletnie losy tego rodu nie wciągnęłyby mnie, nie wchłonęłyby mnie do siebie. Wydaje mi się zwyczajnie, że byłabym na to zbyt może niedojrzała, zbyt zniecierpliwiona, żeby poznać konkretną historię bez tych wszystkich fantastycznych i legendarnych opowieści i wydarzeń kompletnie niezwiązanych ze światem rzeczywistym, a może związanym, ciężko jest to stwierdzić u Marqueza. W każdym razie są pewne książki, na które warto jest czekać kilka lat i odnoszę wrażenie, że sto lat samotności właśnie zalicza się do tego gatunku książek, na którą warto było czytać, czekać kilka lat i której nie polecam sobie samej sprzed czterech czy pięciu lat, ale teraz była to dla mnie świetna powieść i miałam dużo rozrywki czytając ją. Czeka na mnie kolejne wyzwanie do wypełnienia, które ja zaczynam już zaraz po nagraniu dla Was tego filmu. Mianowicie muszę przeczytać książkę z gatunku, po który sięgam najrzadziej. W ostatnich miesiącach, w ostatnim roku niemalże, gatunek, po który najrzadziej sięgałam, to było Young Adult, czyli książki młodzieżowe. Zdecydowałam się na Czerwoną Królową Wiktorii Aveyard, książkę, która jest niezwykle teraz popularna i której popularność zaczyna mnie coraz bardziej interesować i wzbudza we mnie wielką ciekawość, co tam ciekawego się dla nas kryje, szczególnie że mamy chyba jakąś silną bohaterkę. To więc dzisiaj przede mną. Nie zapominajcie o tym, że na Instagramie trwa cały czas konkurs, w którym każdego dnia ja, Anita oraz Olga mamy dla Was książkowe nagrody. Dzisiejsze wyzwanie to zabierz książkę do łóżka, więc zachęcam Was do udziału w nim, do dodawania swoich zdjęć i do powalczenia o fajne książkowe nagrody. Dajcie znać, jak Wam idzie wyzwanie czytelnicze. Do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Cześć!